Witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcineczku z kolejnej miniserii. Będą miniserie z naszego Left 4 Dead. Nie ma muzyki w tle, nie wiem dlaczego, coś się zepsuło, jak alt-tabowałem na ekran, nieważne. Jak będzie wyglądać ta seria? Będą to całe kampanie, tylko będą one po prostu podzielone na każdy rozdział. Jak widzicie, mamy tu 5 rozdziałów, więc tutaj będzie 5 odcinków. Będą one krótkie, będą one szybkie, nie ma co przedłużać. Jesteśmy jako Francis. Będziemy się bawić w pięknej gierce, nie? Zobaczymy jeszcze dźwięk, ewentualnie tutaj zrobię małe cięcie. Gdy choroba się pleni, naboje są jak lekarstwo. Piękna sprawa. Oho, ho, tu na pewno sobie ustawimy, zaraz wracam. Dobra, jesteśmy, mam też pełne napisy ustawione.
The subway can take us straight to Mercy Hospital. Good thinking.
Ale widać, że starsza gra, nie? No to co, zaczynamy, nie? Piękna sprawa, dawajcie. Nie wiem dlaczego ta dwójka jest, ta jedynka jest bardziej klimatyczna. Czuję się tutaj, czuję tu lepszy klimat niż jest w dwójce. Nie wiem dlaczego. Pięknie. I nie będziemy się żegnać, żeby nie było w żadnej kampanii. Po prostu będziemy kończyć i będziemy lecieć dalej, nie?
Francis, check your fire.
Czekajcie sekundę. Łabababaj. Coś mam z oczami, coś jest tu nie tak. Jesteś tutaj, boomer. Gdzieś. Nie, Hunter. Uhuhu. Dzięki, przyjaciele, mój drugi pistolet. Zapraszam. Dobra, gdzie mamy iść? Chyba do środki przeciwbólowe, świetnie. Nie mogą nawet do mnie podejść. Dobra. No, oj, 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 gdzie jesteście?
Safe house, let's go!
A jedna sprawa graficzna. A, nieważne. A jeszcze raz sprawdzę jedną rzecz, tak na szybko. Wszystko jest ok, dobra.
Reloading!
I pierwsza misja będzie skończona. Yeah, dziękuję.